Hej wszystkim, witam Was dzisiaj w piątym dniu tygodnia z Aleks. Dzisiaj mamy piątek i zapraszam Was na ulubieńców września. W Danii za oknem już jest totalna jesień i dzisiaj powiem Wam, że wstałam, poćwiczyłam trochę, e, musiałam jechać do szkoły rowerem jakieś siedem kilometrów, później byłam w szkole, siedziałam na zajęciach, wróciłam siedem kilometrów tych, tym rowerem i teraz to, o czym marzę, to po prostu iść spać, ale wiem, że muszę nakręcić ten filmik, e, ponieważ nie mogę opuścić jednego dnia w tygodniu z Aleks, e, więc jeżeli będę taka trochę nie za bardzo podekscytowana tymi wszystkimi rzeczami, to już wiecie dlaczego. Ale, ale i tak e, mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba i przekażę Wam trochę mojej pozytywnej energii. W tym miesiącu e, tak naprawdę mam tylko trzech kosmetycznych e, ulubieńców, a reszta to e, jakieś takie właśnie niekosmetyczne, e, jakieś gadżety, e, coś do jedzonka, jak wiecie, ja uwielbiam jedzenie. I oczywiście jakieś filmy na koniec. Tak jak już Wam wspomniałam, tutaj w Danii jest totalna jesień, więc wzięło mnie bardzo na takie kolory mocne, czerwone, bordowe, tak jak mogliście zobaczyć już w poprzednim filmiku. Miałam nawet na ustach taki bardzo bordowy kolor, ale jego zaczęłam nosić tak dopiero od niedawna, więc jeszcze nie jest to aż taki totalny ulubieniec, ale jednak na moich paznokciach królował, królowała po prostu czerwień, królowało bordo. Taka mocna, fajna czerwień. Mam ją, mam ją również dzisiaj na paznokietkach, jak możecie zobaczyć. Jest to czerwień z L'Oreala w kolorku czterysta cztery. Ja bardzo lubię te lakiery z L'Oreala, ponieważ one są na moich paznokciach bardzo długotrwałe. One się utrzymują jakieś pięć sześć dni. Wygląda moim, moim zdaniem przepięknie to, czy na imprezę, czy na dzień taki zwykły. Uwielbiam ten kolor na paznokciach. Mam nadzieję, że nie łapie mnie żadna choroba. Ojć! Coś związanego znowu z jesienią będzie to e, żel pod prysznic. Żel, który jest o zapachu e, zakazanej wanilii i pachnie on przepięknie. O, ja mam w swojej łazience otwartych zawsze jakieś tak trzy cztery żele, pod, żele do kąpieli, abym mogła po prostu sobie wybierać e, między różnymi. Tego używałam za każdym razem, a popatrzcie, ile jego zeszło. To jest tak świetnie pieniący się żel, że naprawdę nie trzeba dużo. Malutko, malutka ilość na całe ciało, a pachniecie później przez całą noc, uwierzcie mi. Znaczy ja właśnie tego e, stosuję tylko na wieczór, ponieważ ja mam takie swoje e, żele na dzień i na wieczór. Jak na przykład będę ćwiczyć, później pójdę się wykąpać, to tak aby zacząć dobry dzień, wezmę coś takiego bardzo orzeźwiającego. A to było takim po prostu taki, taką rozkoszą wieczorną, więc naprawdę świetnie, świetnie pachnie. Później zapach, tak jak mówię Wam, utrzymuje się całą noc. Ja później idę właśnie do sypialni, mój chłopak na przykład przychodzi i mówi: o, już się cała wyperfumowałaś. Ja mówię: nie, to właśnie to. Czy ja wspomniałam, że to jest Victoria's Secret? Nie wiem, czy możecie zauważyć, ale na oczach mam coś takiego bardzo połyskującego. Mam tak naprawdę dwa cienie e, różne, ale właśnie tutaj tak na środek oka, na środek powieki e, dałam właśnie mój ulubiony pyłek, który tak naprawdę poszedł gdzieś w odstawienie na chyba pięć miesięcy. Ten pyłek jest taki bardzo fioletowo-złoty. E, jak możecie zobaczyć, on jest w formie takiego właśnie proszku, więc nie mogę Wam aż za bardzo tak, wiecie, przechylić na przykład, bo wszystko będę miała tutaj w brokacie. Jest tego dosyć dużo, więc nie wiem, kiedy ja to zużyję. Z Inglota, on jest w kolorze dwadzieścia dwa. I powiem Wam, że y, sprawdza się idealnie, ponieważ on na moich y, powiekach utrzymuje się cały dzień. Najlepiej mi się tego stosuje, y, gdy biorę tą tym właśnie malutkim, serdecznym paluszkiem i sobie tak po prostu leciutko wklepuję, kiedy chcę, żeby ten właśnie brokat został taki rzeczywiście i był taki widoczny na oczach. A jeżeli na przykład mam zamiar nosić to tak w ciągu dnia z niczym innym na powiece, to po prostu wezmę pędzelek i sobie tak to lekko rozmarzę. On mi się w ogóle nie rozsypuje, nie wiem, po prostu uwielbiam, uwielbiam ten pyłek i przepiękny daje pobłysk. I wydaje mi się, że on jeszcze bardziej tak jakby odkrywa moje niebiesko-zielone oczy. Dajcie znać, co o tym myślicie. Mój ulubiony gadżet w tym miesiącu to tak naprawdę ten kubek, który widzieliście już w poniedziałkowym haulu, ale ja go już stosowałam znacznie wcześniej, ponieważ nie tylko od tego tygodnia, tylko już wcześniej, ponieważ już wcześniej go kupiłam, ale naprawdę go uwielbiam i z tego kubka aż mi się coraz bardziej i coraz więcej chce pić wody tak naprawdę, więc tylko to jest dobra rzecz. Wcześniej piłam dużo wody i tak, i tak, ale piłam, wiecie, w takich normalnych szklankach. A teraz piję dwa razy więcej to, co piłam wcześniej, a tamto, co piłam wcześniej, to już było dużo. Więc naprawdę fajny gadżet i myślę, że bardzo zdrowy. Coś, co uwielbia mój piesek, ale i ja. Jest to coś, co wygląda tak naprawdę jak e, antyperspirant. Jest to taka kulka smakowa dla psów. E, jeżeli na przykład idziemy z naszym pieskiem na spacerek, nie chcemy zawsze brać e, jakichś tam smakołyków, ponieważ wiadomo, nie chcemy tuczyć psa, tak? E, a chcemy też, żeby na przykład nagradzać go, e, jeżeli zrobi coś dobrego, więc ja zawsze biorę taki właśnie, on się nazywa Lick Treat i jak go odkręcam, wygląda on tak, sto procent naturalny, e, ze smakiem bekonu, więc jak ja tylko to odkręcam, mój piesek już szaleje, już po prostu liże. Na początku chciała w ogóle wygryzać tą kurtkę, ale później się skapnęła, że trzeba to lizać yy, i myślę, że naprawdę coś bardzo, bardzo fajnego i praktycznego. Ja już zaczęłam mój uniwersytet we wrześniu, więc już od pierwszego września mam tak naprawdę zajęcia i moim ulubionym przeką- moją ulubioną przekąską, yy, o tak, yy, był to na pewno, yy, było Kinder Bueno, po prostu uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Yy, nie widziałam tak naprawdę wcześniej Kinder Bueno tutaj w Danii nigdzie, a ostatnio właśnie w tym miesiącu widziałam, że weszło w Aldi. Taki trzypak można kupić za dwadzieścia koron, czyli dziesięć złotych, więc jak na Danię nie jest to dużo w ogóle, więc naprawdę Wam polecam i jest przepyszne. Hmm. Coś znowu związanego z jesienią. Już widzicie, że ja okropnie już bardzo czuję tą Tą jesień. No cóż, no już jest tak tutaj zimno, jest taki wiatr okropny, że oj, oj, oj. Ale mam tutaj tak naprawdę cynamon, tylko sobie go przysypałam do takiego właśnie dużego opakowania. Ja Wam muszę się przyznać, że ja tak naprawdę w ogóle nie jadłam cynamonu przez ostatni rok. Nie wiem, w ogóle nawet nie kupowaliśmy cynamonu, bo do niczego nawet go nie używałam, nie miałam jakoś tak ochoty. A w tym miesiącu po prostu ja używam tego do wszystkiego, ja nie mogę się bez tego obejść. Ja używam to do kawy, do milkshake'ów. Ja sobie robię, słuchajcie, grzanki z masłem orzechowym i ja posypuję to dalej na e, właśnie e, na te, na te grzanki, ten cynamon posypuję. Po prostu ja tego używam w tym momencie do wszystkiego. Uwielbiam cynamon. Jeżeli macie jeszcze jakieś przepisy właśnie z cynamonem, na pewno e, zostawcie mi je koniecznie na dole. I e, powiem Wam też, że słyszałam kiedyś, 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 że cynamon przyspiesza też metabolizm i wydaje mi się, że to prawda. E, <laughs> więc jeżeli, e, tak, <laughs> jeżeli macie z tym problem, to e, polecam dodawać cynamon do kawy, do wszystkiego tak naprawdę. I kolejna, słuchajcie, rzecz to jest to, e, zgadnijcie, dawajcie, zgaduj, zgadula. Tada! Ostatnio właśnie jak byłam w Polsce, teraz na wakacje, chyba to było w lipcu, to właśnie uznałam, że muszę jeść więcej takich zdrowych produktów, jak, jak właśnie nasiona te chia. Chciałam też właśnie skusić się na siemię lniane, ponieważ słyszałam, że nawet siemię lniane jest jeszcze bardziej zdrowe niż te chia seeds. I powiem Wam, że próbowałam na początku to pić, jakby, wiecie, zagotowywałam wodę i wlewałam do kubka i później mieszałam z tym, to była z tego taka gelatyna, było to tak okropne, ale jakoś się tam, jakoś tam próbowałam to pić, powiem Wam, bo tak sobie myślałam, a dla zdrowia. A teraz już jak przyjechałam do Danii, już nie dałam rady, nie dałam rady z tym, ponieważ było to tak okropne. E, więc pomyślałam sobie, że muszę znaleźć jakiś inny sposób na to, więc tak jak, jak na przykład robię rano sobie kanapeczki z pasztecikiem jakimś, czy z szyneczką, pomidorkiem, czy coś takiego, zawsze używam to jako, słuchajcie, przyprawy. Biorę po prostu trochę, posypuję i już od razu mam swoją dawkę dzienną siemienia lnianego. Teraz mam kilka filmów i programów, które chciałabym Wam polecić. W tym miesiącu, jako że byłam taka strasznie zmęczona szkołą, jak już przychodziłam do domu, nie miałam nawet głowy na to, żeby się uczyć, ani żeby robić w ogóle cokolwiek innego. Siadałam po prostu na kanapie i włączałam sobie przynajmniej jeden odcinek Keeping Up with the Kardashians. Teraz już jest tak naprawdę chyba dziewięć tych sezonów, więc zaczęłam tak naprawdę od chyba siódmego sezonu i tam w każdym sezonie jest chyba dwadzieścia odcinków, więc tak się bardzo wkręciłam i tak uwielbiam tą rodzinkę, oni są dla, dla mnie fantastyczni. E, najbardziej lubię oczywiście Kim i e, nie Kourtney, Kourtney jej to tak za bardzo nie lubię, e, i Khloe. I jeżeli nie macie co takiego do oglądania, nie macie już żadnych seriali, to naprawdę polecam Wam ten właśnie program, ponieważ można się pośmiać, można się popłakać I tak, coś takiego na odmurzenie się. Kolejnym filmem, który bardzo mi się podobał w tym miesiącu, był to film Casino. Nie Casino Royale, nie James Bond, ale zwykły film Casino. E, bardzo mi się on podobał, ponieważ jest to taki właśnie film akcji, e, trochę takiej mafii jakby włoskiej, e, wszystko coś takiego, co ja właśnie lubię, trochę zabijania, trochę miłości. Akcja w ogóle dzieje się w Las Vegas, jest cały pokazany ten świat, tylko że to właśnie jest przesunięte kilka lat chyba wcześniej. Naprawdę fajny film i myślę, że warto zobaczyć. Kolejny film, który widziałam w tym miesiącu i który bardzo mi się podobał, to Royal Affair i to jest tak naprawdę film duński z duńskim aktorem, bardzo, bardzo przystojnym i on jest w ogóle ten aktor duński znany na całym świecie, więc też dlatego chciałam zobaczyć ten film. Ten film tak naprawdę pokazał mi mój tato. Ja, ja pamiętam, że ja oglądałam ten film chyba na jakichś tam duńskich właśnie zajęciach, jakieś chyba dwa właśnie lata temu, ponieważ on wyszedł chyba w dwa tysiące dwunastym roku. Jest to film duński, ale po polsku nazywa się Kochanek Królowej. Akcja dzieje się w osiemnastym wieku i tak jak można samemu się domyślić po nazwie, jest to właśnie film o królowej, jednego właśnie z królów tutaj duńskich, no i ona ma tutaj swojego kochanka, którzy tak naprawdę zmieniają historię Danii, więc myślę, że warto to zobaczyć, nie tylko jeżeli mieszkacie w Danii, ale ogólnie też nawet właśnie w Polsce, ponieważ jest to coś naprawdę ciekawego. Coś, co bardzo mnie zainspirowało, to przemówienie Emmy Watson, tak, tej dziewczynki właśnie z Harry'ego Pottera, na konferencji dla United, <laughs> dla United Nations i tak naprawdę przemówienie było oparte na, na takiej właśnie ideologii feministycznej, to, że my widzimy, to, że teraz feminizm jest widziany jako taki po prostu, jako nienawiść dla mężczyzn, a tak naprawdę tak w ogóle nie jest. Mnie to przemówienie bardzo zainteresowało, ponieważ ja właśnie studiuję coś takiego związanego totalnie właśnie z tym e, kierunkiem, z tym, o czym ona właśnie mówiła. To nie tylko tak, że my kobiety chcemy być wyżej tu i tu i tam, e, ale nie wiem, czy wy wiecie, ale tylko tak naprawdę osiemnaście procent kobiet jest w polityce. E, kobiety dalej są widziane jako po prostu obiekt pożądania, a nie nikt, kto może osiągnąć tyle samo co mężczyźni. I właśnie ona o tym wszystkim tam mówi. Przemówienie nie jest długie, ponieważ trwa tylko dziesięć minut, a jest naprawdę bardzo inspirujące moim zdaniem. Ostatni tak naprawdę film dokumentalny, który widziałam, był to film Narco Culture i e, akcja dzieje się i w Meksyku, i w Los Angeles. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie w Meksyku e, dzieją się takie ogromne, ogromne wojny narkotykowe i właśnie ten film to tak mniej więcej przedstawia. No codziennie prawie, że ktoś jest zabijany właśnie ze względu na porachunki e, tej, tej takiej jakby mafii, em, mafii tej e, narkotykowej. To jest już ich w, kult- w ich kulturze. Ci e, najwięksi tacy jakby mafiozi narkotyk- narkotykowi, oni są widziani tam przez nastolatki jako po prostu obiekty westchnień. Oni by, te, te dziewczyny bardzo by chciały mieć takich właśnie mężczyzn, którzy się, którzy się zabijają, e, jeżdżą takimi fajnymi samochodami. To jest po prostu um, coś okropnego tak naprawdę, żeby właśnie coś takiego zobaczyć, ponieważ my mamy zupełnie inną kulturę, ale myślę, że właśnie świetnie dowiedzieć się o kulturze takiego innego narodu, jakim jest właśnie e, Meksyk i tam, co u nich to mniej więcej funkcjonuje. Ja wiem, że tak nie wygląda sprawa w całym Meksyku, ale właśnie w tych niektórych takich jakby prowincjach to jest po prostu bardzo ciekawe, aby coś takiego zobaczyć i e, bardzo Wam to serdecznie polecam. Mam nadzieję, że ci ulubieńcy Wam się podobali. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie kciuka do góry, napiszcie mi, co Wy takiego oglądałyście, oglądaliście, co Was może zainspirowało, co Wam się podobało, e, czy czytaliście jakąś książkę. E, ja dalej czytam w sumie to samo, więc e, nie mogę Wam nic takiego nowego polecić, ale e, chętnie dowiem się właśnie, co Was inspiruje e, i co Wam się podoba w tym takim przemieniającym się okresie z lata na jesień. Więc tak, zapraszam Was oczywiście jutro i jeżeli, nie, jeżeli ominęliście jakiś dzień tygodnia z Aleks, oczywiście zapraszam Was, abyście to zobaczyli. Tyle na dziś i do zobaczenia już niedługo. Mua! Pa!